Patrzcie. Ale jazda. Ale jazda, fajna ryba. Fajna ryba, ale fajna. Ale fajna. Zobaczcie, nie wiem, było widać kurczę, czy nie było. Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. <laughs> Przypłynąłem w pierwsze miejsce. Tutaj zacząłem rozstawiać kamery, wrzuciłem przynętę do wody. No i patrzę, bach, walnięcie, nie? I tak, trzymam kamerę w ręku, bo jeszcze nie umocowana na statywie. Tu chcę Wam nagrać wschód słońca i chciałbym jeszcze rybę nagrać. No i co tutaj zrobić? <laughs> Łapię jakoś kamerę na wędkę, wędkę w rękę, ale niestety nie udało się. Ryba się spięła, ale za to macie, popatrzcie, piękny wschód słońca. Dzisiaj wieje, na pewno będzie to słychać w kamerze, chociaż używam mikrofonów bezprzewodowych. Muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, co się dzieje, czasami te mikrofony mnie zawodzą. Miałem dużo więcej filmów nagranych, ale tracił się dźwięk. Chyba trzeba będzie zainwestować w kolejne mikrofony. Ale żeby to zrobić, to chociaż żeby zasięg był tego kanału, to dajcie łapkę do góry. Może w taki sposób to dotrze do większej liczby ludzi. No i wtedy żona mi w prezencie kupi następne mikrofony, nie? No nic, ja tutaj mocuję kamerę w statyw i zakładam przynętę, bo na pewno wcięło, rozkładam następne wędki. No i zobaczymy, co się wydarzy. Usiądźcie wygodnie, na pewno coś się będzie działo. Zaczynamy. No i pierwsza ryba, którą mogę Wam pokazać. Zobaczcie, jest pierwsza. Teraz jesień, główki jigowe. Ale rewela. Ryba cieplejsza niż powietrze na zewnątrz. Biorąc rybę w rękę, możecie sobie ogrzać rękę. Główka jigowa, taka. Pokazywałem w zeszłym roku te kolory, które naprawdę działają, przynajmniej mi. Tutaj ustawię kolejną. To jest quarter. Na tamtej wędce mam 1/8. Widocznie przy tym wietrze trzeba będzie pozmieniać na kłodrowe główki jigowe, bo wieje naprawdę dzisiaj dosyć, dosyć mocno. Zresztą pokażę Wam, kamerę obrócę.
Zobaczcie, co się dzieje. A ja się troszeczkę już schowałem od tego wiatru, wpłynąłem w zatokę. No i spróbuję tutaj coś dzisiaj połowić, coś wam opowiedzieć, jak łowić w takim wietrze. No i melduję się z kolejną rybą. Popatrzcie. Tą to nawet zmierzę. Aj, powiem wam, że już jest ładna. Zobaczę, co to za rozmiar. Tak nawet dla siebie, ale i podejrzewam, że wy byście chcieli wiedzieć. Jeżeli będzie można ją zatrzymać, to sobie ją zatrzymam. Tak, jest legalna. 16 cali. 16 cali ta ryba jedzie ze mną. Kolejna ryba. Tutaj spróbuję wam jakoś nastawić, żebyście bardziej widzieli z jigowania. Zobaczcie. Delikatna wędka, delikatna główka jigowa i ten wiatr pomaga, podbijając przynętę, wiecie? Taka ryba, ta do wody. Nie każdą rybę trzeba zabrać. Tutaj jest limit na tym jeziorze. W tym roku już 3 ryby, co mnie to bardzo cieszy. Ale idzie zima, przydałoby się parę rybek do domu też wziąć na zimę. Może się uda złowić, to wiecie, cały sezon się wypuszcza, a wtedy jak się chce, no to czasami dopisują, ale nie te, co powinny być. Ja się nie poddaję. A wiecie co, jeszcze jedną rzecz wam powiem, tak w tajemnicy. Rozmawiałem z Agnieszką, mówię, że kurczę, z tymi te głośniki, te mikrofony w sumie. Mam nadzieję, że to się nagrywa teraz, dopiero wyjdzie w domu. Tak zawsze taka niepewność, czy jest materiał, czy nie ma. Mówię, kurczę, może by się przydało coś kupić, zainwestować w następny sprzęt. Agnieszka mówi, jeżeli dostaniesz 100 łapek pod tym filmem do góry i 30 komentarzy, no to wtedy będzie nowy sprzęt. No to ja tak do was. Pomożecie? Jest kolejna. Ciepła. Tutaj mówię, dzisiaj można zapomnieć o rzucaniu, wiecie? Przy tym wietrze. Naprawdę. Taka 14, 14,5.
Dzisiaj tylko zostaje mi jigowanie. Wędka zostawiona, druga wędka delikatna w ręku, też fajne ryby. Trzecia wędka to tylko tak, bo mi się jej przerabiać nie chce, to jest na trójniku, też wrzucona. Jak widzicie, chlapie, słychać jak silnik elektryczny, ten trollingowy wyciąga z wody, a jest długości 60 cali, czyli 5 stóp. I jeszcze jestem schowany. To nie jest to, że wypłynąłem na środek jeziora, jeszcze się schowałem od tego wiatru. A jakie warunki są, widzicie. Myślę, że to jest ulubiona pogoda wallaye'owa. One lubią, jak coś wieje, jak się ta woda rusza. Może dlatego dzisiaj postanowiły trochę sobie pojeść. Ale jazda. <laughs> Nawet na trójnik ryba się trafiła. Tak jak wam mówiłem, że o, tutaj jest. Aj kurczę, tu puściło. Nie chciało mi się przewiązywać tej wędki. To tak tylko zostawiłem. No i proszę bardzo, ryba jest. A tutaj na drugiej było. Kurczę, coś się dzieje. Coś się dzieje, coś fajnego. Powiem wam, że coś fajnego. Zaraz tutaj tylko tak z powrotem wrzucę, niech sobie, może wymienię przynętę. Niech sobie leży. Ale kurczę, fajnie. Jak gryzą, to trzeba zagęszczać ruchy, żeby jak najszybciej te przynęty ustawiać, bo te ryby tu są. Tamtą następną muszę sprawdzić. No nawet i na coś takiego się wydarzyło. Mówię, nie chciało mi się przywiązywać po prostu, a miałem wędkę wyciągniętą, bo została mi na wierzchu, bo byłem, wiecie co, sobie z brzegu połowić. Bardzo delikatnie opada to na dno przy delikatnej żyłeczce, bo tu żyłeczka jest tylko 6 funtów. Czasami tam piszecie mi w komentarzach, że po angielsku. Słuchajcie, powiem wam tak. Ja większość, o tak, no tak, no więcej niż połowę swojego życia spędziłem w Ameryce. Jeżeli używam wszystkiego tutaj, na przykład w calach, Fahrenheity, mile, musicie zrozumieć, mi naprawdę jest ciężko teraz przełożyć to na centymetry, bo ja nie pamiętam, ile to jest, ile to jest w centymetrach, czy w kilometrach, czy w metrach, czy w kilogramach. To nie jest to, że O, wielki, wielki Amerykanin już zapomniał polskiego. Nie, ja polskiego nie zapomniałem. Czasami brakuje słów, nie powiem, że nie. Ale jeżeli używa się na co dzień rzeczy o tak jak tutaj, związanych z rybami. Jak ja idę do sklepu, to ja kupuję czy przynęty, czy żyłki, czy cokolwiek, to jest wszystko funty, uncje, długości wędek są w stopach. No stąd takie rzeczy są wtrącane do moich filmów. Chociaż wam powiem, że oglądam polską telewizję dosyć często, różne programy z Polski i też widzę, że w polskiej telewizji, nawet publicznej, reklamy niektóre są po angielsku. To już ja nie wiem, o co chodzi, dlatego mówię, wybaczcie mi czasami wtrącane te angielskie jakieś tam uproszczenia, ale mi to naprawdę jest łatwiej. A jeżeli ktoś tak naprawdę chce już w tych miarach europejskich, przecież zawsze sobie można to przeliczyć. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, łatwo jest wejść gdzieś tam na internecie, poszukać przelicznik miar i nie ma problemu. To nie jest to, żeby wam utrudnić, to nie jest to, żeby zabłysnąć, że o, to w Ameryce. Nie, no po prostu tak jak wam mówię. Ja więcej niż połowę życia mieszkam w Ameryce. Dlatego tak jest, no. I popatrzcie, kolejna na trójniku. Kolejna ryba na trójnik. Normalnie idzie z nimi oszaleć. Jaką przynętę im podać, w jaki sposób, nie? Kolejny raz widać, że czasami przynęta, na którą się nie obstawia, której się nie obstawia, nie? Daje jakieś ryby. Tylko tu mam mały haczyk, bo tu mam haczyk szósteczkę. Ja przeważnie używam dwójki, czwórki, ale tutaj miało być delikatnie, dlatego jest szósteczka, malutki haczyk i też coś się dzieje. Ok. Zmieniłem, wiecie co? Strony. Tutaj dałem tą delikatną wędkę. Ok, jak wam mówię o delikatnej wędce, to wam powiem, co to jest. To jest wędka St. Croix, ale to jest Spanfish Series. To jest 6 stóp 9 cali długości, jednoczęściowa wędka. Fast Action. Od 2 do 6 funtów tylko można tutaj, najlepiej działa od 2 do 6 funtów, jak jest żyłka nawinięta. I obciążenia od 1/32 do 3/16 uncji.
Ja mam tutaj 1/8 uncję. Kołowrotek to jest do tego Shimano Sedona, tysiączek. No i tyle. No i to taka właśnie mówię, to taka była wędka zrobiona, żeby przy łódce opuścić na delikatnie. To nie jest wędka do obrzucania, ani tam do jigowania. Delikatna główka jigowa, sama żyłka bez tam niczego. Nie dawałem tutaj nic pomiędzy, bezpośrednio jest dowiązana do żyłki główka jigowa. No i powiem Wam, że fajne ryby daje ta wędka. A tutaj druga wędka, to już trochę główka jigowa, 1/4 uncji i to jest St. Croix Legend Tournament, jednoczęściowa, 7 stóp długości, modulowana akcja wędki. Co tu jeszcze mamy? Od 4 do 10 funtów plecionka albo żyłka, no i od 1/8 do 3/8 przynęty. Też delikatna wędka. Tam jest 1/8, to jest 1/4 główka jigowa. No i po prostu zmieniłem sobie, żeby spróbować, jak ryba się będzie zachowywała, czy będzie bardziej agresywnie wbiła, jeżeli ta przynęta będzie szybciej opadać do dna, bo wiadomo, czym główka jigowa ciężejsza, tym ta przynęta inaczej pracuje, szybciej opada do dna, mniej ją ta woda zabiera przy dzisiejszej fali. A chciałem Wam powiedzieć, że pode mną jest 16 stóp głębokości, a temperatura wody, ok, to trzeba przełączyć. Ok, temperatura wody jest 68 stopni. Trzecia ryba na boczny trok. Tylko to nie są olbrzymy, nie? Najwidoczniej te mniejsze jak przepływają, to są bardziej zainteresowane tym bocznym trokiem, natomiast na główki jigowe większe ryby gryzły. Powiem Wam, że cały czas mi tutaj głowa lata, bo przy trzech wędkach przez cały czas coś się dzieje. Ale no to o to chodzi na tych rybach, nie? Żeby coś się działo, żeby właśnie non-stop coś było, nie? Zobaczcie, już troszeczkę większa. Powoli, powoli rozkręcamy się, idziemy w górę. Coraz większe. Dobrze, bardzo dobrze. O to chodzi. O, zobaczcie jaki okoń. Popatrzcie. Ale okoń.
Ale ładny, co? Piękny okonek. No, chłopaku. A jaki odjazd był? Taki okoń. Też dzisiaj ze mną popłyniesz. Nie ma co. Ta wędka dzisiaj szaleje. Kurczę, no najwięcej ryb złowionych jednak na tą wędkę. Patrzcie. Ale jazda. Ale jazda, fajna ryba. Fajna ryba, ale fajna. Ale fajna. Zobaczcie, nie wiem, było widać, kurczę, czy nie było. Fajna ryba. <laughs> Mierzymy, mierzymy. Kurczę. <laughs> Wiedziała chyba. 14 3/4. Wiedziała chyba, żeby się spiąć w sobie, nie? Że dzisiaj jest dzień, kiedy chcę wziąć te ryby. No to się spięła i nie można jej wziąć. Ale dzieje się. Dzieje się. Mam nadzieję, że do tej pory dobrze się bawicie. Bo ja rewelacyjnie. <laughs> Właśnie skończył się ten live. Zobaczcie, mówiłem, że pewnie jak live się skończy, to ryby odpalą. Proszę bardzo, kolejna jaka fajna ryba. Spokój się, już cię wypuszczam. Jak ja to ustawiam, wam pokażę może, co? Zobaczcie. Do dna. Ok, widzę, że zeszło do dna, bo widzicie, jak się robi balon. Zbieram nadmiar. I teraz mam stopę od wody. Ok. I teraz wiem, jak mam dwie stopy, że stopę mam podniesione, ciężar mam podniesiony nad dnem. To nie dość, że balans robi ten ciężarek, to jeszcze wyżej pływa ta przynęta na tym trójniku, nie? Na tym liderze. A czasami też robię tak, że opuszczam tak, że... Ok, pokażę wam. Opuszczam tak, że mam przynętę na dnie. Ok, teraz mam przynętę na dnie i tylko sam przynęta stoi i tylko sam lider pływa, nie? Raz tak, raz tak, przez cały czas coś zmieniam, żeby tą rybę troszeczkę zachęcić, nie? Używacie czasami takich główek jigowych tej firmy. Ja tu spróbuję właśnie na tą delikatną wędkę założę tą główkę.
Kłodrowa. Zobaczymy, czy przy tym wietrze i tej fali kłodrowa główka może lepiej będzie działać. Wiem, że tutaj dużo łowią gajdowie na te główki. Ostatnio zajechałem tutaj do lokalnego sklepu wędkarskiego. Kupiłem zielone, różowe, jakieś białe z czymś tam, z jakimś następnym kolorem. To jest jeszcze główka niby, która ma być niezaczepowa. Widzieliście, tam u góry są te dwa takie chroniące haczyk. Nie wiem, włoski jakby, zresztą pokażę Wam za sekundę jeszcze. Jeszcze raz, a co tutaj gdybać? Już Wam pokazywałem to, ale zobaczcie, tak to wygląda, nie? No i zadziałało, co? Dragon Jig, zobaczcie. No, zadziałało. Całkiem niedawno wrzucone. Widzicie, jakich fajnych rzeczy możecie podpatrzeć na moim kanale? Taka ryba. Nastroż się, no. Okej, uciekaj. Tutaj taka ryba i kolejna główka jigowa. Zmieniam kolory, wiecie? Zaraz Wam pokażę tu kolejną, też bezzaczepowa. Dawaj, dawaj, dawaj. Taka ryba. Taka główka, wiecie? Nie wiem, widać. Teraz Wam powiem, że na przykład zerwało mi dwa razy rybkę. Była po prostu założona tak od dołu. Teraz założyłem tak, że hak przez do środka i przez głowę. Wtedy jest mocniejszy chwyt tego haka. No jak widzieliście, ryba była. Tutaj się coś dzieje też, wiecie? Zaraz tylko tutaj opuszczę i muszę sprawdzić tą wędkę. Coś tutaj się dzieje, ale okej, opuściłem. Jest, dobra. Delikatnie tutaj podnoszę od dna. I co, sprawdzimy jeszcze tą wędkę, nie? Popatrzcie. Mówiłem, że coś się dzieje. Okej.
Jest kolejna. Tylko wiecie co? To jest tak zażarte. Akurat, że ja nie będę tego, nie będę rwał na siłę, żeby ryby nie zabić. Ok, a co tutaj my mamy? No proszę bardzo. Jeszcze żaglówka za mną, nie? Trzeba tutaj będzie tylko zawiązać. Zawiązać trzeba haczyk do tego zestawu. Zobaczcie. Widzicie? Nagrywa się? Nie nagrywa, muszę podejść zobaczyć. Chyba się nagrywa, nie? No. Można i żaglówką, nie? A dlaczego nie? Kolejna na główkę jigową. Taka, powiem wam, tłustawa już. Naprawdę taka. A ile ona ma? Zobaczcie. 14,5 cala, a zobaczcie, jaka tłustawa. Już zima idzie. Muszą się najeść, nie? O, tu proszę bardzo. Następna. Fajnie, bo włączona kamera. To widzieliście, zobaczcie. Ale zła. Ale się wkurzyła. O, wkurzona. Patrzcie, pewnie ten sam rocznik. A jak? Ten sam rocznik. Uciekaj. No i to będzie na tyle z dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że to, co widzieliście, podobało Wam się. Wszystkich ryb Wam też nie pokazywałem z tego względu, żeby nie zanudzać. Co któroś Wam chciałem pokazać, chciałem wytłumaczyć, w jaki sposób udało mi się dzisiaj połowić. Jak widzicie, zaczęło wiać jeszcze bardziej. Koniec przyjemności z łowienia. Nie lubię rodeo na wodzie, dlatego postanowiłem się zebrać. Ja jestem usatysfakcjonowany dzisiejszymi wynikami, dzisiejszymi rybami. Jeśli Wy też, to nie zapomnijcie, dajcie tą łapkę do góry. No i zapraszam na następne filmy. Jak jest jesień, będą fajne ryby, tych filmów będzie więcej. Dlatego na pewno coś się będzie działo na tym kanale. Dzięki, że obejrzeliście do końca i do zobaczenia na następnym filmie.